Hoy que te vi, vi la luna brillar y tu piel como el mar, recordando de abril. Hay una lancha varada en la arena, los aguaceros que no veo llegar, como duele vivir en mi playa sin mar.
I dlatego uważam, że Patryk jest moją taką bratnią duszą, bo my jakby wszystko, co robimy od tych 7 lat, robimy razem.
Kasia tak naprawdę odkąd jesteśmy razem, to stworzyła mnie takiego, jakim teraz jestem, czyli człowiekiem, który jest szczęśliwy, uśmiechnięty, zadowolony i niesamowicie dobrze mi się spędza z nią czas.
I nigdy jakby on mi nie podcinał skrzydeł, tylko kazał iść zawsze do przodu.
I myślę, że po prostu dogadujemy się w ten sposób, te, nazwijmy to dusze artystyczne gdzieś sobie działają i to jest takie coś, co ma taką mocną spoinę dla nas. Stresujesz się?
A ja powiem tak, niech wasze życie będzie jak linia montażowa. Dużo poprawek, dużo powtórek, ale na końcu ma wyjść zajebisty z tego film.
Ale git, no nie?
Git. Myślę, że było bardzo dobrze.
No, chyba nam wyszło.
Tyle czasu trenowania się opłaciło.
Tak. I co my zrobimy ze swoim czasem teraz?
Bo jakbyś... Jakim?
No, bez trenowania, bez myślenia o ślubie.
Zrobimy drugi.
<laughs>